Siema, siema, Torii, witam was wszystkich w niedzielę, a dokładniej to w dzień, w który kończy się przedwczesny dostęp do miny. No i mina oficjalnie wjeżdża na Aleję Star, czyli jedynie będzie ją można odblokowywać za kredyty i nie będzie dało się już jej odblokować za darmo, ale ja dostałem ostatnią szansę, żeby ją jeszcze odblokować. Mamy aktualnie godzinę 4:11, wy tego nie widzicie, bo jest odwrócona kamerka. Nie pytajcie, dlaczego nagrywam odcinek o tej godzinie. I jak widzicie, na moim koncie brakuje aż 5 skrzynek miny, a za 5 godzin jak nagrywam ten film, no to po prostu już ta mina jest usuwana w przedwczesnym dostępie. Ale ja muszę ją odblokować, więc coś trzeba tutaj zrobić. A najlepsze jest to, że odblokuję ją za darmo i dowiecie się w tym odcinku, jak to zrobię. Ale zanim do tego przejdziemy, mam kilka innych newsów. Mordeczki, to jest kodzik QR na 20 darmowych torów, którego pokazywałem wam 2 dni temu. Zostało nam ostatnie 50 zeskanowań tego kodu i dostaniemy kolejne darmowe kody od twórców Brawl Stars, które rozdam wam na darmowe tory, czyli łącznie na aż 100 torów za darmo. Więc kto sobie jeszcze tego nie zeskanował, to skanujcie i już jutro w odcinku będę miał dla was te kody, więc subskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić tego odcinka i ja te wszystkie kodziki rozdam dla was. Jak możecie, docencie to łapeczką w górę, zostawiając ją pod tym filmem i wtedy będę widział, że właśnie te kody chcecie i jutro w odcinku wam je rozdam. Będą to nowiutkie, świeżutkie kodziki, które po prostu będzie można sobie zeskanować i odebrać kolejne darmowe tory. Ja myślę, że one każdemu z was się przydadzą, bo do końca eventu Subway Surf też już zostało bardzo mało czasu, więc wiecie, każdy chce sobie tutaj jak najwięcej pozdobywać. Zanim przejdziemy do tytułowego tematu odcinka, wbijamy sobie do topki światowej i możemy zobaczyć, że na pierwszym miejscu w tym sezonie jest Hyra. O co tutaj chodzi? Czy to jest prawdziwe konto Hyry? Jak nagle Hyra znalazł się znowu na pierwszym miejscu? No, odpowiadając na to pytanie, nie jest to prawdziwe konto Hyry. Dużo osób mi tak pisze, że kurde, Hyra jest znowu top 1, on wrócił, ale nie, widzowie. To jest jakiś fejkowy Hyra, zobaczcie jego ID, to jest jakiś OICIP. Hyra ma inne ID tutaj supercellowskie, więc ktoś po prostu ustawił sobie nick Hyra i tak troszkę się pod niego podszywa. A to, że wbił top 1, to każdy myśli, że to jest prawdziwy Hyra, ale no nie, widzowie, to jest ktoś inny, nie mam pojęcia kto. W każdym bądź razie sam Hyra, czyli aktualny rekordzista Brawl Stars, zapowiedział, że będzie za niedługo, no najprawdopodobniej może nawet w kolejnym sezonie lub za 2 sezony, atakował swój własny rekord świata, gdzie ma wbite 200 tysięcy pucharków, w sumie 200 tysięcy i jeden pucharek. No i on teraz powiedział, że chce zaatakować 300 tysięcy jako pierwszy na świecie. Wyobrażacie to sobie? 300 tysięcy pucharków na jednym koncie. Ja nie jestem sobie w stanie tego wyobrazić. Na wczorajszym odcineczku pokazywałem wam tego oto skinka do Leona, który został zlikowany. Jest to nowy hiperskin, który na 100% wejdzie w kolejnym Brawl Talku. Ale czy samym kształtem, samym cieniem, który tutaj mamy w sumie bardziej dokładniej tu, nie przypomina on wam już pewnego skina, który jest w grze? No chodzi mi tutaj oczywiście o wilkołaka Leona w białej i w niebieskiej wersji. I teraz zobaczcie na jego kształt. No, samym kształtem dosyć mocno przypomina, też ma takie spiczaste tutaj końcóweczki. I jak przypatrzymy się na cień, który jest tutaj, no to sami musicie przyznać, że jest on bardzo podobny do tego. Ale jest jeszcze druga mocna teoria związana z tym skinem, która no też często się pojawia, czy to wy mi ją piszecie, czy też na internecie. A co jakby to nie był jednak skin do Leona?
Oczywiście warto podkreślić, moim zdaniem to jest skin do Leona, no ale twórcy wprost nam nigdzie nie powiedzieli, że ten skinek jest akurat do Leona. Kształtem mocno go przypomina i wszystko by pasowało, każdy też tutaj uważa, że to jest do Leona, ale są pojedyncze osoby, które mają teorię, że to będzie skin do Kita, że to na tym cieniu też mocno przypomina Kita w różnych wersjach i na przykład to mógłby być on. Miałoby to rzeczywiście z jednej strony sens, zwłaszcza te takie ręce duże w rękawiczkach Kita, ale jednak ja dalej zostaję przy Leonie. Napiszcie w komentarzu, jak wy uważacie, czy jest to Leon czy Kit, to będę starał się przypinać wam serducha. A zanim przejdziemy dalej, chciałem was szybciutko zaprosić na kanał Torii 3, bo dzisiaj o godzince 11:00 będziecie tam mieli mocny odcinek, więc nie może was zabraknąć. A no i jak coś, wpadajcie też na live'ika koło godzinki 19, wbijamy dzisiaj minę. Drodzy widzowie, minę sobie odblokujemy dzisiaj na odcinku, a na live'iku będziemy ją wbijali, kto wie, może nawet na 1000 pucharków, więc serdecznie was zapraszam, bo będzie mocny live. No a w międzyczasie, jak widzicie, mam 456 gemów na moim koncie i mogę was zaskoczyć, ale nie doładowałem ich sobie, więc skąd mam tyle gemów? Zapłacił mi za nie mój kumpel. Ostatnimi dniami niestety troszkę mniej grałem w Brawla, miałem dużo mniej czasu, bo cały czas po prostu ogarnialiśmy jeden temat z kolegą. Taki pewien projekt, nie będę wam tutaj dokładnie wchodził w szczegóły, co to było. Aczkolwiek no miałem mniej czasu na granie w Brawla i tym podobne, przez to nie wbiłem tej miny i nie zagrałem nawet wszystkich biletów, które miałem. On też kumpel powiedział, że zrobi taką dla mnie przysługę i po prostu doładuje mi gemiki, żebym tą minę sobie kupił w przedwczesnym dostępie. Bo wiedział, że to przez to, że straciliśmy na to dużo czasu, nie miałem jak jej odblokować, nie miałem jak grać. I tak oto doładował mi mordeczki 360 gemików. Oczywiście kodzik torii był wpisany przy tym zakupie, więc wy też pamiętajcie, że jak coś kupicie z moim kodem torii, no to będziecie pozdrawiani na odcineczku. No i tak oto dostałem jeszcze ostatnią dodatkową szansę na zdobycie miny tak naprawdę po czasie, bo ten czas już jej się kończy tutaj, nie? A ja właśnie ją sobie teraz tutaj zakupię, no ale żeby to zrobić, musimy otworzyć 5 boksów. No bo w sumie brakuje mi tutaj dokładnie 5 skrzynek, widzicie? 9 na 14 mam. No i może jeszcze w tych skrzynkach przy okazji coś trafimy, więc teraz <laughs> lecimy z openingiem. Bardzo miło tutaj ze strony kumpla, że właśnie doładował mi te gemiki. No i zobaczmy sobie mordeczki, czy coś ciekawego tutaj w tej skrzynce będzie pierwszej już. Może w ogóle tak o sobie trafię minę. No zobaczymy, uwaga, poszło siódemka, więc raczej się nie zapowiada, żeby coś ciekawego tutaj było. Pierwsza skrzynka błyskawicznie poszła i nic w niej nie mamy, widzowie, ale tak tego nie zostawię, tu musi być zaraz coś mocniejszego. Trzymajcie teraz wszyscy za mnie kciuki. Uwaga, błagam, proszę! Znowu 7, no nie, ej, mogliby mi dać chociaż jakiegoś skinka nowego, zwłaszcza tutaj jakiegoś mitycznego skina do miny, bo coś wam pokażę zaraz, ale póki co widzę, że kolejna skrzyneczka już wjeżdża, trzecia. Więc może ta trzecia będzie najszczęśliwsza. Let's go! Nie, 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 nie. Nie, to mi się nie podoba. Poczekajcie. Zanim otworzę kolejną, sprawdzę losowego subskrybenta z mojego kanału sweeperek.pl. Niedawno zostawił suba na moim kanale. Więc Sweeperek, ta skrzynka kolejna, którą tutaj mamy, będzie z dedykacją dla ciebie. Jak też chcecie, widzowie, żebym dla was otwierał skrzyneczki, to subskrybujcie kanał. Dobra, uwaga, co my tu mamy? Oj, znowu siódemka, chyba znowu nie będzie szczęścia. Ej, nic mi nie chce dropić na razie w tych mina boxach. Wydam gemy, no i co? No i po prostu mi się mina odblokuje, nie?
No ale dobra, lecimy dalej. Czwarta skrzyneczka, siódemeczka znowu. Ej, co oni z tą siódemką mają? Dajcie mi w końcu ósemkę chociaż. Chcę trafić jeszcze jakiegoś jednego. Aha, już wszystko otworzyłem. No dobra, przynajmniej odblokowałem minę, więc nie ma tego złego, widzowie. Doczekałem się. Mam znowu wszystkich zadymiarzy z powrotem na moim koncie. Let's go. Mina wjeżdża, bardzo mi miło, panno Mino. No i jako że ją mamy, no to na początek wypadałoby ją wymaksować. Akurat mam tutaj dużo monet, specjalnie sobie trzymałem, żeby tą minę wymaksować. Dlatego od razu sobie ją kupujemy na maksa. Proszę bardzo, widzowie, jest już 11 moc. I teraz, które tutaj rzeczy lepiej kupić? Ten wiatrak mi się wydaje, że jest strasznie mocny, jeśli chodzi o gadżet, więc jego sobie weźmiemy. A jeśli chodzi o Star Power, no właśnie, nie mam pojęcia, który. Napiszcie mi w komentarzu, który jest lepszy. Ja po prostu wezmę już może tego, nie wiem, po prostu. Dokupuję do niej Gearsy, bo i tak tutaj mam dużo monet na koncie. Weźmiemy sobie tarczę, no i szybkość, żeby mi tutaj mina jeszcze szybciej się poruszała. Jeśli chodzi o moje skiny do niej, mam dwa. Mina graficiara i tancerka mina. Ja sobie po prostu odblokowałem z tych skrzynek. A więc przydałoby się przetestować minę, no i zagramy ją sobie na konkursie. Myślę, że zadymka będzie tutaj w sam raz. Bierzemy sobie zadymę. No i let's go. Trzymajcie za mnie kciuki, to jest moja pierwsza oficjalna gra miną, jak mam już ją odblokowaną, widzowie, i oglądajcie ten filmik do końca, bo jeszcze coś wam ciekawego powiem. Gierka wystartowała, zobaczmy, kogo mam w drużynie. Okej, jest Raps, jest Stara, nie najgorszy team comp, ale oni mają Mastera, Griffa, który ma Mastera, jeszcze Griffa tą mapkę jest takim kozakiem. Ciężko będzie ich porobić, no ale spróbujemy. Zrobię co w mojej mocy, żeby ich tu rozwalić. Patrzcie, jak im tu ładnie rzuciłem. Nie mają jak stąd teraz wyjść. Dobry, dobry wiatr, panie Doju, ale mnie tu... Dobra, jest, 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 jest. Patrzcie, widzowie, jak idzie, tylko tą tarę poróbmy. Nie, chyba nie dam rady z nią, kurde. Ale jeden kill już jest zrobiony, tylko nie straćmy gola zaraz. Chyba nam strzelą niestety. Oj, dobra, jeszcze się bronimy, brawo Tara! No nie no, nie lubię grać z randomami, widzowie, nie lubię grać z randomami, ale <laughs> nie miałem wyjścia, bo gram o 4 w nocy, każdy normalny o tej godzinie to śpi. Niestety przegrywamy 1-0, ale jak coś, to nagrywam ten odcinek tak późno, bo byliśmy na ślubie, na weselu i no wróciliśmy dopiero co, a nie mogłem was zostawić bez odcinka, widzowie. Widzicie, jakie poświęcenie? Nawet o 4:00 dla was nagrywam odcinek. No dobra, no niestety ten meczek raczej będzie przegrany, więc dosyć średni start, ale jeszcze się nie poddajemy, bo można zrobić comeback zawsze, tak? Więc come on, patrzcie, jak teraz lecę na tej minie. Let's go. Dobra, od razu się tutaj przedzieram, ale on ma ulta. Kurde, gdyby nie miał tego ulcika, to jeszcze może jakoś by to wyszło, no tak blisko. Wiadomo, te konkursy już też nie są dla mnie aż tak ważne, bo ja już odblokowałem sobie tego skinka do Oliego za te szyny. Możecie dać znać, czy też już go macie odblokowanego, czy nie, a jak tak, to ile gdzieś tam wam mniej więcej brakuje, bo zostały ostatnie 3 dni tego eventu Subway, jak to szybko w ogóle zleciało. Dobra, rozwaliłem Griffa. Master dostał, widzicie. Niby ma Mastera, a tutaj Bottori go porobił. Dobra, wjeżdżamy, ale tym ultem to nie trafiłem totalnie. Musimy w końcu strzelić im bramę. Dawaj, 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 nie, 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 nie. Dobra, rozwalony, mamy szansę! Let's go! Brawo! No strzelaj to! Brawo moje randomy! Wyrównujemy. Ej, nawet nie jest zły ten skinek w sumie, którym gram, ten mityczny. Mimo że to są takie chyba jego najgorsze kolorki, ten pomarańczowy z niebieskim. Te dwie inne wersje były ciut lepsze. O, ale go ładnie zamknąłem, nie może mi teraz nic zrobić, ale uciekł stamtąd dziadyga, podajcie mi piłę! No.
Dobra, jeszcze żyje jakimś cudem. Dostał, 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 jest, Tara rozwalona. Coraz lepiej mi idzie na tej minie, widzowie, naprawdę. Teraz podjeżdżamy ulcikiem, no trochę zmarnowałem ulta w sumie. Ostatnie sekundy będzie chyba dogrywka. Ależ tu się dymy dzieją, kolejny mój kill, dobra, zamknąłem Bonnie. Przyciągnęła mnie, ale jeszcze uciekam szybko, pięknie. Ej, mamy z nimi szansę, możemy ich porobić, 4 sekundy do końca. Dawaj, dawaj, nie, no co ten Doge robi, dobra. Udało się, wygraliśmy. <laughs> No i tak to można grać, widzowie. Piękne zwycięstwo, to mi się podoba. A ja nie byłbym sobą, gdybym w taki sposób zakończył ten odcinek. Na końcu coś jeszcze dla was przygotowałem. Na Twitterze Brawlytics możemy zobaczyć bardzo fajną grafikę, gdzie są pokazani rekordziści świata z Brawl Stars. Na przykład ziomek TikTok Lil jest mistrzem, jeśli chodzi o największego win strike'a, czyli no zwycięską pasę. Ma 10 tysięcy równo zwycięskiej pasy. Najwięcej punktów, jeśli chodzi o rekordy, ma Snakehook. No i ten ziomeczek ma 122 tysiące punktów aż zdobytych. Najwięcej punktów expa na swoim koncie ma ziomek Grandi, prawie 2 miliony, robi to wrażenie. Najwięcej prestiży ma Hyra, to ciekawe, aż 250. Jeśli chodzi o najwyższą sławę, najwięcej punktów sławy, to ma taki ziomeczek o dziwnym chińskim niku, 315 tysięcy, o kurde, nieźle. No ziomek Mif ma najmocniej wymasterowanego jednego zadymiarza, jakim jest Leon. Tyle ma na nim punktów zdobytych, ponad, no prawie już 3 miliony. A w tym odcinku to już na tyle, widzimy się w kolejnych, będzie o 11 na kanale Torii 3 i będzie też live'ik. Siema!